Amerykanie nie angażują się w walkę, ale ich okręty czekają u wybrzeża. Nie chcemy, by komunizm zdominował Azję Południowo-Wschodnią. Amerykanie obawiają się, że klęska południowego Wietnamu wywoła efekt domina. Będzie to pierwszy kraj, który ulegnie komunistycznej ekspansji. Niewielki incydent na Morzu Południowochińskim rozpala ogień wojny.
Reports have been received of a nighttime incident in the Gulf of Tonkin.
Otrzymaliśmy raporty dotyczące incydentu w Zatoce Tonkińskiej.
We had these boats that we detected on radar, and then uh, we picked them up visually.
Wykryliśmy okręty radarem, a potem nawiązaliśmy kontakt wzrokowy.
They're approaching from our starboard quarter.
Zbliżały się od sterburty.
We opened fire.
Otworzyliśmy ogień, a oni odpowiedzieli torpedami.
They launched their torpedoes.
W Zatoce Tonkińskiej Wietnam Północny po raz pierwszy bezpośrednio atakuje Amerykanów. Lotniskowiec znajduje się niedaleko niszczyciela U S S Maddox. Sekretarz obrony Robert McNamara rozmawia z dziennikarzami.
They were reporting they were avoiding torpedoes and that they had sunk one of the attacking patrol craft.
Nasz okręt wykonał unik i zatopił jedną z jednostek patrolowych. Nie ma dokumentacji fotograficznej, a amerykańskie statki wydają się nieuszkodzone. Niektórzy sądzą, że incydent jest prowokacją.
In view of the unprovoked attacks, the deliberate attacks in international waters on U S naval forces, the United States has taken the precaution of moving substantial military reinforcements to Southeast Asia.
W odpowiedzi na niesprowokowany i celowy atak na nasze jednostki na międzynarodowych wodach postanowiliśmy wysłać wsparcie wojskowe do Azji Południowo-Wschodniej. Atak w Zatoce Tonkińskiej nadal budzi wątpliwości, ale dla amerykańskiego dowództwa to wystarczający powód, by stanąć do walki z Wietnamem Północnym.
At sea, on land, and in the air, the awesome United States military machine is mounting a force that can face up to any threat.
Wspaniała amerykańska machina wojenna gromadzi siły na morzu, lądzie i w powietrzu, by przeciwstawić się wszelkim zagrożeniom. Stany Zjednoczone znalazły się na froncie wojny wietnamskiej.
From its four and a half acre flight deck, the American carrier Enterprise can unleash more destructive fire than the combined airstrikes of World War Two.
Lotniskowiec Enterprise może dokonać większych zniszczeń niż wszystkie naloty drugiej wojny światowej.
When they decided to send troops to Vietnam, it was a very, very bad move, uh, because that kind of gave the communists a good, just reason, because there are foreigners there in South Vietnam.
Wysłanie wojska do Wietnamu było złym posunięciem. Dało komunistom pretekst do działania. Amerykanie byli tam obcy.